Eksperckie ewolucje, to właśnie tutaj możecie zdobyć tę paczkę 2 razy 85+, co trzeba zrobić? Sami widzicie teraz. Związane jest to oczywiście z ewolucjami, ale jak teraz robicie właśnie kogoś typu tego pomocnika czy napastnika, no to na luzie. Szybkie pytanie do was, czy będziemy mieli walkout? Najpierw ta lżejsza. No z 2 razy 85 nie będzie walkoutu? Że ta karta nie jest oceniona na 90, ja tego nie rozumiem. Tak to jest, tak się zna EA. Dobra, no to musi być walkout. Wczoraj z nagród był, podwójny nawet, więc jestem bardzo dobrej myśli. Nie ma karty specjalnej, ale jest to Anglik, jest to prawy obrońca, mamy Trenta Aleksandra i mam nadzieję, że to będzie podwójny. Jest to podwójny walkout, czy przyjdzie do nas? O kurwa. Nie no, kończymy Road to Glory, to jest koniec gry. To nie ma sensu już, no. Plus jest taki, że możemy doładowywać zaraz FIFA Pointsy. Jak nie wbijesz 14, to będzie dramat, ale karty nie grają, ta gra nie jest pay to win. Nie, no słuchajcie, ja wam udowodnię w tym tygodniu, że taki Mbappe nic nie zmienia. Pokaż, ile kosztuje. Zdecydowanie <laughs> za 3 miliony. Nie dawaj na miniaturkę. Nie, no przecież paczka z Hero dzisiaj wychodzi, więc oczywiście w tytule będzie to, że trafiłem, w sensie paczka z Hero. Piątka z tyłu i <laughs> Mbappe jeszcze. Dobra, bułeczka teraz do pierwszego składu. Czy za 5 giftów nie dodam cenzury w odcinku? Nie, bo to będzie w ciągu pierwszej minuty i stracę monetyzację jeszcze. Wiecie co, no wierzę w to, że EA tak odczytało, że trochę tych FIFA Pointsów wydałem w zeszłym roku. Ja mam już lepszy skład teraz niż po wydaniu wszystkich pieniędzy w poprzedniej grze. Naprawdę, jakby to porównywać do siebie, ja nie miałem tam takiego składu, jak mam teraz. Wiedziałem, by się dla was dzisiaj wcześniej odpalić. Wiedziałem, że strzelanie tych bramek w Squad Battles przyniesie zamierzony efekt. Styl gry? Racja, bez niego będzie bezużyteczny. Lisek do mnie pisał, że w tym tygodniu, jeszcze przed tym trafem, Lisek do mnie napisał: Damian, prywatne treningi poza streamami i walczymy o 18. Jakiego strzał... Ale jest powód, dla którego on kosztuje 3 miliony obecnie. No nigdy nie było tak posranej karty i tak drogiej. Znaczy no Cristiano Ronaldo, ja mówiłem o tym ostatnio, że ten Cristiano Ronaldo zawsze był niesamowity w grze, ale... Wiecie co, no zagramy nim jedno FUT Champions i leci na ławkę, bo ewentualnie, wiecie, jakiś super zmiennik na skrzydełko, na jakieś wahadełko. Znaczy rywal mógłby trochę bardziej ogarniać w defensywie. Się za bardzo tutaj się jarać nie będę, bo on nawet obrony nie ma.
Salah! Ty... Nie mogę chyba lekceważyć już przeciwnika, to jest 1-2. Aspas! O, ale się spocił, Bułka! Saka, 2-2. No niestety musimy zagrać na poważnie. Mogłem nie marnować 20 setek Kylianem, nie możemy przegrać pierwszego meczu z nim. Dobra, żółta, ale znając tę grę może zostać poprawione na czerwoną. Mbappe, hat-trick. Aspas, czy będzie trójeczka? Bułka, panie i panowie. Mamy zwycięstwo w debiucie Kyliana Mbappe. Niesamowity mecz w jego wykonaniu. Gdybym się bardziej postarał, miałby goli 10. Ale oczywiście testowaliśmy go, bawiliśmy się. W kolejnym meczu tyle strzeli. Panie i panowie, mamy tego bohatera. Wreszcie coś się ciekawego wydarzy w tym odcinku. Możemy go zrobić dwa razy. Na razie zrobimy raz, żeby nie przegiąć. 85-84. Dobra, palimy pierwszy skład i mam nadzieję, że uda się trafić jakiś foder, bo trochę bieda w klubie, jakoś tak nie najlepiej wygląda moja drużyna. Potrzebujemy lekkiego wsparcia. Zobaczmy, Japonia, na pewno jest to karta, która pomoże, tak. Dobra, pierdziele, nie sprawdzam, mamy 84 i otwieramy tę paczkę. Mam nadzieję, że jak więcej zapłacę za to wyzwanie, to bardziej się to opłaci, prawda? Na początku wróżba. Jaka narodowość nas... Ha. Ramirez, czekam na ciebie, zróbmy to. 4 miliony w jeden dzień, przecież to byłoby niesamowite. Czas rozwalić YouTube'a jak za starych, dobrych lat. Panie i panowie, kto to będzie? To jest Hiszpan i to jest Capdevila! 180 tysięcy, kolejny obrońca! Powiem tak, no chociaż mogę sam sprawdzić, bo różne są opinie o nim, niektórzy mówią, że jest tragiczny w tej wersji, no zagram nim kilka meczów i sam ocenię. Nie wiem, czy ta karta jest grywalna, ciągle go testujemy. Zabierzemy trochę zgrania Kylianowi Mbappe na lewą obronę, dajemy Capdeville, którego trafiłem, mam nadzieję, że mam katalizatora i zagramy sobie w kwalifikacjach do FUT Champions, bo Rivalsy są... Nie no, Rivalsy, gramy Rivalsy. Gejoro kosztuje 282 tysiące w tej nowej wersji Kurde, kupię ją sobie. Za Kowalczyka chyba by tutaj nam pasowała. Dwie nowe karty dzisiaj. Oczywiście jeszcze nie rozpocząłem przebudowy, bo ja chcę sprzedać Salaha, ja chcę sprzedać Neymara, choć może... Czekajcie, Eder od pierwszej, Rodrigo na... Mamy zgranie w ten sposób. Eder traci, ale to można jakoś zrobić. Dobra, zagrajmy tak, z Salahem od pierwszej minuty. Kone, Neymar, Haaland, okej, ma czym grać. Kurczę, tak rywal szybko nie rozpoczyna od środka. Chyba jednak ten Kylian jakieś wrażenie robi na rywalach, że się tak... No nie wiem, nastawiają. Izak pogratulował trafa, dziękuję, dziękuję. Proszę pozdrowić, ucałować Izaka ode mnie. Znowu złą formację ustawiłem. Wiem, że gram Rivals, bo ten jednak potrzebuje zwycięstw w Rivals. Plus tu jest troszkę wyższy poziom i mogę zobaczyć, co działa, co nie. Potrzebuję tego. Nie no, kurczę! Naprawdę ja tak strzelałem. Tyle razy uderzałem tak tym Kylianem i to nie wchodziło, ale z tego co widzę, Joao Pedro better. Aha, bułeczka, pięknie. Oj, błąd Mendiego, Salah, pokaż, że jeszcze jest tu dla ciebie miejsce. To się przesunął. Ale jeszcze będzie Kylian Mbambaryła, bo nie potrafi opanować piłki w polu karnym. Van Dijk, dawaj, jak w Celticu. Jak on mi to zabrał? Van Dijk! Noż. Capdevila w debiucie.
Pff. Serio? Przecież to było tak... Znaczy, udało mi się strzelić power shota, długo na to czekałem. I to jest idealny debiut Capdevili. Aha. Nie, no żeby Haaland mnie okiwał. Nawet fajne to było. Dobrze, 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 działają fineski. 3-2. <laughs> Co jest, Llorente? Rajd życia? Faul. Bułka, dobrze, że spalony. Haaland 4-2. Mbappe. <laughs> No wybiegł mi tutaj ten medal, no co za gnój! Wyczekał, no jeszcze mamy 15 minut, by wejść do tego meczu, wrócić. Mbappe? Neymar z główki, no i nie ma gola Ederson. Jest! Zaczynamy comeback! Brawo, brawo Kundananji, podgrzewa tutaj kibiców, żeby nam zaczęli kibicować. Mamy 10 minut na to, by odrobić sekund, kurde, sekund. No nie damy rady. Ty, no ale jak to jest możliwe, że nie ma żadnego playstylu do strzałów? Jakie to głupie. A fałsze ma? No tak, bo te fałsze są schowane tutaj, racja. Będę o tym pamiętał. Wracamy do formacji 4-4-2 na napadzie Kylian Mbappe oraz... No Griezmann, Boki to Rodrigo oraz Salah. Sprawdzam, szukam formacji, którą będę mógł zagrać w lidze weekendowej. A z tego co widzę, Salah potrzebuje... Salah, Kylian, no potrzebuje więcej tempa. De Jong... Przecież to właśnie... Ej, ja tak poważnie, bo ja nie mam De Jonga w środku pola. Gram Llorente i Rijkaardem, to drużyna nie może funkcjonować bez solidnego środka pola. Van Dijk! Gol! Ależ schemacik 1-0. I chyba w ciągu ostatnich trzech meczów strzeliłem Van Dijkiem więcej bramek niż Kylianem Mbappe. Aha, no zajebiście, stałem i blokowałem. Van Dijk, Capdevila. Dobrze, 2-1. Mogłem troszkę lepiej zachować się tym Van Dijkiem, aczkolwiek no nie przypuszczałem, że on tak łatwo wejdzie. Mbappe przyjęcie, prawo, no nie, to jest posrane, ja nie wiem. Czy ta gra jest w takim stanie, że naprawdę trzeba robić wszystko, by nawet Kylian musiał na pustaka. No może Kylian bez gola, ale jakaś asysta. Rodrigo. Zmiany zróbmy. Mbappe, dawaj! Boże, trafił 2-2 przełamanie i chyba teraz ten worek z bramkami się rozwiąże. Kylian! Jak na brak power shota to dobre. Son?
Szkoda, że wiedział, że to zrobię. Sam nawet nie wiedziałem, że to robię. To czasami boli. Robicie coś, czego nawet nie wiecie, że macie zamiar zrobić i to nie wychodzi. Hansen, no łatwiutko tutaj obok Capdevila i no niestety gol 3-2, niesamowita ona jest. Uwaga, Rashford! Okej. Mbappé! To jest właśnie jego magia. 3-3 w 92 minucie, dosłownie ostatniej sekundzie. Powiem tak, no będę szukał jeszcze tej formacji ustawienia. Zrobił tutaj coś, prawda? Zrobił? Nie wygraliśmy, ale nie przegraliśmy. Gram w tych Rivalsach, bo to mi pokaże, jak grać, czego dokładnie używać, czego nie używać. Efekty zobaczymy za jakiś czas. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jutro rozpoczynamy przebudowę. Jeszcze się zastanawiam, kto w tej drużynie zostanie, ale chyba napad będzie wyglądał Kylian, Griezmann oraz Salah. Co oznacza to, że sprzedam Sona i Neymara, będę miał około 400 tysięcy, więc może jakaś Gejoro do środka pola. Ale chyba jej widzi, jak tragicznie sobie radzę. Ręka nie jest wymówką. Teraz pozostał mi już tylko plaster z Pokemonami. Mamy Van Dijk'a, mamy Mbappe, no ja... No wiecie, jak już z takim składem sobie radzić nie będę, to już ładujemy FIFA Pointsy i <laughs> robimy kompletną zabawę. Grę już przeszedłem, ale chcę ją też przejść pod kątem wyników FUT Champions. Do zobaczenia jutro, miłego tygodnia, przepraszam, cześć!